Maja Staśko lubi kontakt z człowiekiem, ale czy lubi kontakt z Maszą? To jest pytanie.
Lubię. Tak? Lubię, absolutnie nie czułam się...
I znowu dziwna sytuacja, no przepraszam, ci przerywam, ale wiesz, że to jest twoja rywalka, będziesz z nią się biła, ale...
No wiem. <laughs> No to jest właśnie dziwne, no to znaczy lubię, nie znam jej, ale z takiego bycia przez kilka sekund obok siebie przed wyjściem, czy tam przed konferencją, czy tam sobie jakieś głosówki nagrywałyśmy, no to, to lubię, no to znaczy nie mam nic przeciwko jako do niej, do człowieka. Nie chcę się też wtrącać, wypowiadać na temat tej relacji z Fagatą. Ja wiem, że to jest najbardziej interesujące, ale wydaje mi się, że jak nie wiemy o tym, to po prostu lepiej nie mówić na tematy, o których nic nie wiemy. Chociaż jest to bardzo łatwe i bardzo częste, więc no nie wiem, dziwna rzeczywiście sytuacja, że ja chyba teraz chętniej bym po, z bombą <laughs> powalczyła. Ja bym miała go na, na ciosa jednego i...
A umówiłabyś się z nim na kawę?
Z bombą?
No.
Ale bomba przecież poza tym, co się tam dzieje na scenie, to on jest grzeczniutki.
Wiem.
No więc, więc w ogóle ja nie wiem, nie wiem, no to znaczy nie wiem po co. Bo to jest inny człowiek, on to robi specjalnie po to, żeby tam było sztucznie i, i było widowiskowo, ale to nie ma nic wspólnego z rzeczywistością.
A kto jeszcze tak twoim okiem nabiera naszą high league'ową publikę, czyli jest inny na scenie, a inny poza nią?
Bomba. <laughs> No to wiem, już powiedziałam.
Bomba, bomba numer jeden.
Bomba, drugi Scarface.
Drugi Scarface, a trzeci Paweł. Słuchaj, e, Maja, bo tak, powiedziałaś mi, że wymieniacie z Maszą głosówki, a nie obawiasz się, że te głosówki kiedyś trafią do sieci? Już była raz taka sytuacja.
No, mocne pytanie. Ym, no nie, no wiesz, tam nie ma prywatnych żadnych rzeczy. To też nie jest tak, że jesteśmy przyjaciółkami i że teraz ja jej powierzam jakieś takie bardzo prywatne rzeczy, bo to nie jest...
Czyli pilnujesz się.
Nie, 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 to jest, nie, nie jest ten sposób relacji. Wiesz, jak poznaję nową osobę, to raczej... No chociaż różnie z tym bywa, ale staram się nie, nie opowiedzieć o takich bardzo prywatnych rzeczach, czy nie zawiązywać jakichś żartów, które mogą nie być zrozumiane przez drugą stronę. Więc tam tak, takich rzeczy nie ma, więc nie boję się, że wyciekną, ale rzeczywiście to nie jest fajne, kiedy osoba, której ufamy, mm, robi coś takiego, bo, mm, bo my nie znamy kontekstu po prostu tej sytuacji, nie znamy ich relacji, nie znamy relacji też tamtej romantycznej i to jest takie utrata zaufania chyba do osoby, której się ufało najbardziej na świecie, boli najbardziej na świecie.
Też się z tym zgodzę. Mam jeszcze pytanie dotyczące e, przyjęcia tej walki. Dlaczego zdecydowałaś się przyjąć walkę z osobą, która ma problemy psychiczne? Bo z tego, co mi wiadomo, to do tej pory raczej pomagałaś takim osobom.
E, dlatego, że sama mam e, problemy psychiczne i dobrze wiem, że zakazywanie, nakazywanie czy decydowanie za osoby z zaburzeniami psychicznymi o ich losie, o ich decyzjach jest najgorszym, co można zrobić, bo to im odbiera, nam, to nam odbiera podmiotowość. Jeśli ktoś mi by powiedział, poza oczywiście moją lekarką, psychoterapeutką, że nie rób tego, bo jesteś chora psychicznie, poczułabym się najgorzej na świecie i to, i to by było stygmatyzujące. Podobnie zresztą jak Bomba, który powiedział, że jestem wariatką i psycholką i coś tam jeszcze.
To są stygmatyzujące po prostu założenia i ja nie czuję, żebym mogła, jeśli nie jestem lekarką, a nie jestem lekarką Maszy, decydować za nią o tym, co ona robi, bo są osoby wysoko funkcjonujące z różnymi zaburzeniami psychicznymi i ja także mierzę się z zaburzeniami psychicznymi i także tutaj jestem i robię to z pełną odpowiedzialnością, lekarka o tym wie, psychoterapeutka o tym wie, więc to jest, to jest kwestia po prostu tej osoby i lekarzy wokół niej, a nie całego świata, który teraz będzie wiedział lepiej za nią.
Czyli ten ruch jest jak najbardziej kontrolowany, że tak powiem.
Tak, tak, bo zaczęłam zresztą się zastanawiać, na jakiej zasadzie nas zestawili. Wysokość to nie jest, bo ja mam dzisiaj na sobie najdłuższe szpilki, jakie mam i nadal jestem niższa od Maszy. Może są to zaburzenia <laughs> psychiczne.
Ja nie wiem, o co tutaj chodzi, ale mam jeszcze następne pytanie, bo wiem, że masz czas ograniczony. Tak, tak. E, Maju, niedawno Święto Narodowe było, prawda? I widziałam, że były takie banery mhm. z twoim wizerunkiem, z wizerunkiem Jacka Murańskiego, Oliwki Brazil, Fagaty chyba i kogoś jeszcze, i e, Jasia Kapeli, e, z, z dopiskiem Stop patologii. Co czułaś, kiedy pierwszy raz zobaczyłaś e, ten plakat?
Rozbawienie. Bardzo duże rozbawienie, ponieważ no, Młodzież Wszechpolska jest taką faszy, faszyzującą młodzieżówką i która jest taka po stronie bardzo skrajnej nacjonaliz- na, nacjonalistycznej prawicy. W związku z tym, no jak dla mnie ich opinia na temat moich działań, jeśli faszyzujący młodzieżówka uważa, że jestem patologią, to myślę, że robię coś dobrego <laughs> i że, i że generalnie to jest taki kciuk w górę dla moich działań. Więc nie przestanę działać i dziękuję im za tę motywację i będę dalej działać. Dzięki.
Czyli to po prostu jakoś nie nadszarpnęło twojej psychiki.
Nie, absolutnie. To nie, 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 bo też to jest tak, że y, mój pierwszy billboard, generalnie. Fajnie wyszłam.
Zawsze musi być ten pierwszy raz po prostu.
Oczywiście, oczywiście.
Maju, ostatnie słowa do naszych widzów. Czego mogą się spodziewać wkrótce, jeżeli chodzi o Oktagon?
Szykuję się bardzo, bardzo mocno, dwa razy dziennie trenuję i postaram się dać, no naprawdę, i to mm, bardzo mocno, y, i postaram się dać z siebie absolutnie wszystko, tak jak daję na każdym treningu.
I wywiadzie, bo twoje wywiady zawsze długo trwają.
Ta, no daję dużo, no właśnie tak się staram, że wiesz, że już po prostu oddaję całą siebie yy, i postaram się właśnie, żeby to było jak najlepsze show. Skoro już tu jestem, no to, to co? To, to dam. A bombę bym pokonała.
Okej, także wam bardzo dziękujemy za obejrzenie tego wywiadu i napiszcie w komentarzu, za kim jesteście. Pa, pa!
Za bombą czy za mną? <laughs> Nie wiadomo.